Siema, technomaniacy! Gotowi, żeby pobujać się na najlepszych festiwalach techno na świecie? No to lecimy! Na pierwszy ogień festiwal Awakenings w Spaarnwoude w Holandii. Wyobraźcie sobie, 80 tysięcy roztańczonych ludzi, 2 dni nieustannej muzyki, a bilety już od 120 euro. A piwko to was wyniesie jakieś 3 do 5 euro. Całkiem nieźle. Następnie przenosimy się na Time Warp Festival w Mannheim w Niemczech. Słynie z niesamowitych pokazów świateł i jakości dźwięku, przyciągając 20 tysięcy miłośników techno. Bilety jednodniowe kosztują od 75 do 100 euro, a piwo od 4 do 6 euro. Przeskakujemy teraz przez ocean na Movement Electronic Music Festival w Detroit w USA. Ta trzydniowa impreza przyciąga około 30 tysięcy fanów. Bilety? Między 150 a 200 dolarów. A za zimne piwo zapłacicie od 7 do 10 dolarów. Wracamy do Europy, bo grzechem byłoby pominąć Sonus Festival na wyspie Pag w Chorwacji. 5 dni, 10 tysięcy ludzi i bilety od 179 do 249 euro. Piwo tutaj kosztuje około 4 do 6 euro. Nie zapomnijmy o Dekmantel Festival w Amsterdamie. Z 15 tysiącami uczestników ten trzydniowy festiwal oferuje bilety w cenie od 150 do 200 euro. Piwo? 3 do 5 euro. A w Polsce? Oczywiście Sunrise Festival w Kołobrzegu. Z 40 tysiącami uczestników bilety kosztują od 300 do 600 zł. Za piwo zapłacicie od 10 do 15 zł. Na koniec prawdziwy gigant Tomorrowland w Boom w Belgii. Ponad 400 tysięcy uczestników w ciągu dwóch weekendów. Ceny biletów i daty zostaną ogłoszone wkrótce, ale spodziewajcie się cen piwa na poziomie 3 do 5 euro. Zaglądajcie po więcej informacji o festiwalach i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału. Do zobaczenia na parkiecie.